BCC, Urząd Przyjazny Przedsiębiorcy. Sama idea tego konkursu polega na tym, że przedsiębiorcy w formie ankiet tak naprawdę opiniują działalność Krajowej Administracji Skarbowej i te dzisiejsze wyróżnienia dla naczelników urzędów skarbowych świadczą o tym, że działalność Krajowej Administracji Skarbowej jest pozytywnie postrzegana przez przedsiębiorców i za te pozytywne opinie bardzo serdecznie oczywiście dziękujemy.
Dla nas to jest bardzo istotny element, ta współpraca, możliwość spotkania, ze względu, że na każdym etapie kontroli jesteśmy w stanie spotkać się z przedstawicielami z urzędów skarbowych, rozmawiać przed wydaniem decyzji wymiarowej. Dzisiaj dążymy do stworzenia tych nowych systemów, które w okresie tych 20 paru lat pokazały, jak zmieniał, jak ewoluował system podatkowy. Że dzisiaj jest możliwość, że nie musimy się obawiać szarej strefy, bo z szarą strefą konkurując przegrywaliśmy. Dzisiaj tak naprawdę to jest kwestia tylko rzetelnego podejścia do podatnika, skontrolowania go i wydania tej decyzji, która nie będzie szkodliwa dla przedsiębiorcy.
Takie spotkanie, którego dzisiaj byliśmy tu świadkami, ma znaczenie, bo jednak to ludzie z ludźmi współpracują, więc jeżeli sobie wymienią jakieś poglądy, porozmawiają na jakieś określone tematy, to jest to, myślę, bardzo ważne. Też się cieszę, że ten konkurs, który organizujemy jako Business Centre Club, jest tak dobrze przyjmowany przez urzędy skarbowe. Te urzędy skarbowe też muszą mieć jakiś sygnał zwrotny, czy to, co robią, jest akceptowalne przez biznes.